Państwa, teraz nastąpi odczytanie rozkazu dowódcy dwudziestego pierwszego Batalionu Logistycznego dotyczącego mianowania żołnierzy na wyższy stopień wojskowy. Rozkaz odczyta pani kapitan Iwona Gierej.
Baczność! Rozkaz personalny numer czterdzieści sześć dowódcy dwudziestego pierwszego Batalionu Logistycznego z dnia dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Spocznij! Na podstawie artykułu sto trzydzieści sześć ustęp pierwszy i czwarty ustawy z dnia jedenastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o obronie Ojczyzny oraz ustęp pierwszy i drugi rozporządzenia Ministra Obrony Narodowej z dnia dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie mianowania na stopnie wojskowe z dniem jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku mianuję na stopień wojskowy starszego sierżanta, sierżant Piotr Słowik, sierżant Tomasz Rokosz, sierżant Mateusz Jodłowski, sierżant Sebastian Kulawiuk, sierżanta plutonowy Janusz Chruścicki, plutonowy Sławomir Wierzbiński, plutonowy Tomasz Trojan, plutonowy Dawid Frydrych, plutonowy Marcin Bober, plutonowy Tomasz Matuszek, plutonowy Artur Maciałek, plutonowy Kamil Mazur, plutonowego starszy kapral Patryk Kawalec, starszego kaprala kapral Błażej Bigos, starszego szeregowego specjalistę starszy szeregowy Krzysztof Piech, starszy szeregowy Sebastian Solarz, starszy szeregowy Dawid Łakomy, starszy szeregowy Mateusz Cegliński, starszy szeregowy Kacper Maślanka, starszy szeregowy Łukasz Piejko, starszy szeregowy Jerzy Sereda, starszy szeregowy Włodzimierz Terlecki, starszy szeregowy Klaudia Kuźniar, starszy szeregowy Rafał Pałka, starszego szeregowego szeregowy Piotr Wójcik, szeregowy Izabela Chruściel, szeregowy Bartłomiej Kwoka, szeregowy Adrian Halat, szeregowy Piotr Ostrowski, szeregowy Gabriel Telega, szeregowy Kacper Sudek, szeregowy Dawid Kość, szeregowy Grzegorz Rapita. Rozkaz podpisał Baczność! Dowódca podpułkownik Krzysztof Bogacz. Nowo mianowany do dowódcy wystąp. Spocznij!